Siema widzowie, witam w następnym odcinku na moim kanale Crow. Tak. Wreszcie coś nagrywam, brawo ja, brawo ja, brawo ja. Dzisiaj zagramy w Piggy. Niestety nie mamy muzyki z lobby, dlatego że mam streamer mode, żeby nie było żadnych po prostu tych, no, copyrightów czy coś tak dalej. Dzisiaj zagramy w Piggy i przejdziemy trochę chapterów na solo. Otóż, że do Piggy powróciłem, to też chcę wam trochę pokazać, co tutaj mam, jakie rzeczy tutaj mam. Możecie sobie pooglądać. Oczywiście skiny jak takie jak mister P na przykład się znajdą. Lub i nawet ten Slizos. Trochę skinów, jak widzicie, tutaj mam. Ale dziś nie o tym. Czekamy na nowy update z nowym policjantem w Piggy. Jailbreak X P Collapse. Czy tam coś tam, nie, nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że Jailbreak współ... będzie znowu z Piggy event w Jailbreaku, a w Piggy o Jailbreaku event. I po prostu będziemy mieli nowego, darmowego skina. I jeszcze nie wiemy jakiego, ale twórcy gry Minitoon podoba się lew, dlatego możliwe, że będzie lew. A możliwe, że będzie coś innego. O czymś my w ogóle tutaj nie wiemy. Eee, no dobra. Tu nie ma żadnego klucza, nie ma deski. Trochę pooglądacie sobie moich spoconych zagrań. Uuu, młotek i czerwony. Wolałbym na początku użyć młotka. Teraz świnka wyjdzie. Pepa. Chcę ją tutaj przywołać. Czy tutaj jest jakiś klucz? Nie ma. Czy idzie świnka? Idzie, widzę ją tam. No dobra, no to teraz idziemy sobie po kod. Jakby co, to możemy jeszcze zrobić niewidzialny czy coś. Zrobimy się niewidzialnym. Gdybym wiedział jeszcze, gdzie jest tylko ś- Ojeju, to było straszne. Piggy cały czas umie zastraszyć, że, że w nią się tyle grało.
Dobrze, że tak długo im te zajmuje otwieranie drzwi, bo to na pewno było bardzo ciężkie. Okej, ona postanowiła, że stąd. Dawaj, chodź tu, chodź tu, Piggy. Co, co jej się dzieje? Zobaczcie, wchodzę tylko do kuchni, ona nagle zawraca. Dobra, uciekamy. E, dobra, najlepiej było, jakby tu była deska, której nie ma. Mój ulubiony glitch. Skoczyła, skoczyła, dobrze. Okej, wyskoczymy sobie przez okno. Tu jest deska, dobra. Nic tu nie ma. To deska. Ona tu przyjdzie. Uciekniemy wtedy tędy. Ona się wróci, zamkniemy jej tutaj drzwi. Nie, przez przypadek kuj kliknąłem. Kurczę, zepsułem. Szybko, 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 szybko. Okej, mamy pomarańczowy kluczyk. Poczekajmy, jak tutaj świnka przyjdzie. Na dół. Skoczyła, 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 skoczyła. Wydaje mi się, że Piggy to będzie na razie najlepsza gra taką, którą mogę wam zaoferować. Lub coś innego, na przykład jeszcze mogę... Chcę powrócić do takich gier jak Car Crusher, Piggy, czy inne nawet. I tam jeszcze w sumie inny. Piggy tutaj przyjdzie pewnie. Takie starsze gierki sobie teraz chcę pograć. Mógłbym niby zdobyć pistolet, ale nie. Piggy już tu pewnie idzie. I czy tutaj będzie... Nie ma czerwonej! Czyli gdzieś u góry jest czerwona. Okej, więc teraz... Jest! Czerwona! Piggy się zbugowała! Patrzcie na to, Piggy się zbugowała.
Dobra, biegniemy. Ono się zbugowało jakoś. Jest przecież sam na serwie, dobra. Udało nam się przejść. Możecie sobie zobaczyć kapceki, ja wam przeczytam. Co to, co to w ogóle w świecie było? Co to za rzecz? Wyglądała bardzo, wyglądała mi znajomo, ale jak, nigdy takiej nie widziałem. E, czy, nie zdążyłem czytać. Muszę zdobyć trochę pomocy z stadion, z jakby stacji policyjnej, mogę powiedzieć. Dobra. Station, chapter drugi. I zaraz będzie nas gonić mamuśka pewnie. Oj, chapter trzeci będzie najcięższym chapterem, chociaż już go sam przechodziłem. Jest bardziej jeden z cięższych chapterów. Mam w nim czasami większe problemy niż nawet w dwunastym, który jest jeszcze cięższy. Niby powinien być cięższy. E, posłuchajcie, potwór jest na stacji. Szyb... Chodźcie do garażu teraz. Wręcz jest. O kurczę, dawaj mi to. E, nie wiem, gdzie się Piggy spawni. Ale z tym sobie jakoś na pewno poradzę. Okej, mam, wiem, gdzie już jest, już jest trochę rzeczy. Wiedziałem, że tam pójdzie ta Piggy. No wiedziałem, że ona tutaj będzie musiała przejść. Nie idzie. O, idzie. Zmieniamy szybko to. Zamykamy za sobą drzwi. Poczekamy, jak ona tutaj przyjdzie. Ona teraz się pewnie zawróci. Wiedziałem. Mamy niebieski. Czekamy, jak ona tutaj może przyjdzie. Ona pewnie tutaj zaraz będzie. Tutaj. Gdzie ona jest? Ty, no nie ma jej. Zobaczcie, ona tam była. To jest tego źle, tylko że ja wyszłam. Hop. Hop.
Okej, ona tutaj się w ogóle... Tak dziwnie trochę nie, nie wychodzi w ogóle stąd, jakby... Trochę jest taka dziwna sytuacja właśnie. O, mm. Szybko, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Gdzieś jest młotek? Nie ma nigdzie młotka. Czy ona przez te stoły nie umie przejść tutaj? O, przeszła. Strasznie dziwnie się ona zachowuje jakoś. Okej, zarąbiście. Tutaj już już mam otwarte. Oho, jednak się postanowiła pojawić. Yy, uciekamy. Musimy stąd uciec na pewno. Tutaj coś jest, nie ma nic. Patrzmy, czy już się tutaj ona przyszła. Nie ma jej jeszcze. W tym czasie ja zrobię to. O, cześć. Chciałem celę zamknąć z jakiegoś powodu. Nie wiem czemu. Yy, trzeba tutaj to włożyć. Chciałem zobaczyć, ona jak tutaj przyjść. Goni mnie. Jeszcze nie mam jednego klucza. Wszystkie drzwi po prostu zamknę. Słyszę ją. Jest! Bateria. Chodź tu. Ona nie może... Ile tej drzwi, ile te drzwi zajęły do otwierania w ogóle, nie? Mm, zamykam. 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 Zamykam.
I pewnie tu, tak, jest tutaj ostatni klucz, chociaż że nie musimy otwierać. Czy ona teraz tu przyjdzie? Się zrobię niewidzialny i nie mam miny. Zamkniemy jej jedne drzwi. I proszę bardzo. I cutscenka. Masz szczęście, że pokazałem się na moim dniu, jakby dniu wolnym, no. I masz szczęście, że, że zabrałem gaz, dogi. To czy nie wiem, co to znaczy hamburger. Chyba drogi, hambu-, e, drogi. E, se, e, serio, e, musimy sobie rozumieć, co się tutaj dzieje. E, wiem, musimy, e, zaczynamy widzieć w każdym miejscu. Musimy znaleźć coś, e, co się dzieje. Nie straciłeś swoich e, skillów detektywich. Mam nadzieję, że nie. Mógłbym użyć, mógłbym użyć ich teraz lepiej niż, niż kiedykolwiek. A, nie siedzę. Hej, Habujer. Tak, dogi? Ile, ile paliwa było w tym karni-, w-, ile paliwa dałeś? E, wydaje mi się, że to już widzowie będzie na wszystko. Bo nie wiem, co to jeszcze możemy niby zagrać chapter trzy. Ale chapter trzy i cztery według mnie możemy zostawić na kolejny odcinek, który pojawi się jutro. Tak mi się chociaż wydaje, jak nigdy nigdzie nie wyjadę, bo nie wiem. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podoba i mam nadzieję, że będziecie chcieli ze mną zagrać w Piggy i możecie mi pomóc znaleźć te wszystkie karteczki oraz przejść przede wszystkim Book dwa, bo ja dawno nie grałem i nie przeszedłem Book dwa. Dopiero jestem na piątym chapterze Servers. Ja tak to przeszłem pierwszy, drugi, trzeci, czwarty z Book dwa. Oczywiście z Book jeden. Tutaj Book jeden mamy wszystko. Mogę wam nawet pokazać. Tutaj jest jakby cała to... E, cała fabuła gry, dlatego pewnie będziemy później coś z nimi robić. E, no dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. W następnym odcinku albo będziemy próbować robić te dwa chaptery, albo będziemy próbować robić to z moim bratem i mi jeszcze chyba z moim kolegą, ale to nie wiem. To się przekażecie w następnym odcinku, bo ja teraz ogólnie kończę nagrywanie i, mam, i życzę wam miłego dzionka. Nara.